Cześć, z tej strony Socjo, witam Was serdecznie. Jest okres przedświąteczny, co prawda na dworze mamy dzisiaj bardzo taki pochmurny dzień. Zobaczcie, śniegu nie mamy, a za tydzień już święta, dosłownie od dzisiejszego dnia już święta. A więc o czym ja dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, kochani? Dzisiaj poruszymy taki temat związany ze sportem, z uprawianiem sportów siłowych, ogólnie z takim sportowym stylem życia. Ja zawsze byłem człowiekiem, który bardzo popierał w ogóle sportowe postawy, rywalizację. I jestem człowiekiem pełnym szacunku dla tych, którzy walczą w sporcie o wyniki, bo sam dobrze wiem, ile wymaga to pracy, ile to wymaga litrów wylanego potu, konsekwencji i trudu, żeby osiągnąć to w sportach zespołowych, takich jak piłka nożna, czy to powiedzmy koszykówka, czy jakieś tam jeździectwo konne, czy powiedzmy byłoby to jazda na rowerze wyczynowa, czy na przykład sporty, jakieś walki, czy siłownia. Wiecie, ja też ostatnio chodzę sobie już dość od jakiegoś roku na zajęcia i bokserskie, i wspieram to taką bazą ćwiczeń na siłowni. Myślę, że media też trochę napędzają taki pewien wzór takiej rywalizacji, która dzisiaj tak dość mocno zaczyna się że tak powiem, swoją obecność zaznaczać wśród osób, które uprawiają sporty i walki. Boks ostatnio tak klasycznie nabiera na sile coraz bardziej. Wiecie, kiedy chciałem powiedzieć Wam o zachowaniach niektórych osób na siłowni, jest to dla mnie troszeczkę dziwne. Mianowicie, jeżeli ja przychodzę na siłownię i widzę, przeraża mnie taki widok osób, które po prostu nie mają w sobie jakiejś energii życia. Dla mnie pobyt na siłowni, ja za nią zapłaciłem, dla mnie trening powinien być na tyle absorbujący moją osobę, na tyle wymagający wysiłku, trudu, pracy, że ja po prostu wychodzę spocony z tej siłowni, tak? Wykonuję dwie serie ćwiczeń, na przykład z wykorzystaniem wolnych ciężarów, z wykorzystaniem hantli, powiedzmy, i suwnicy jakiejś, czy wyciskaniem sztangi.
Robię sobie 2-3 minuty przerwy i jadę dalej, nie? I po tym takim treningu, który powinien według mnie solidny trwać około 2 godzin na siłowni, ja jestem zapocony i czuję ból mięśni. Natomiast czasami obserwuję młodych, zwłaszcza do tych młodych mam taką ogromną prośbę. Jak przychodzicie na siłownię, oczywiście bardzo ważne są kontakty, trzeba porozmawiać z innymi, ale w niektórzy to kurwa chodzą tak po tej siłowni, jakby tam przychodzili za karę, a zrobi ćwiczenie, stoi, rozgląda się, taki chłopaczyna, nie? Widać jakiś taki młody adept przyszedł na siłownię, żeby poćwiczyć. Ruszył się z domu, nie wiem kto go tam zachęcił, czy bodźcem takim mobilizującym go do przyjścia na przykład na siłownię, na przykład mówię o siłowni, czy w ogóle do podjęcia jakiejś aktywności, czy <clears throat> żeby zacząć uprawiać jakąś dyscyplinę sportową, czy tym bodźcem były media elektroniczne, czy go zachęciła może koleżanka, może kolega, może podpatrzył gdzieś, jak ktoś uprawia jakąś dyscyplinę sportu i przyszedł potrenować. No to jak przyszedł, to niech kurwa się weźmie do roboty. Dla <laughs> mnie to po prostu rozśmiesza i trochę mnie przeraża też postawa młodych ludzi. Zrobi dwa ćwiczenia i po prostu stoi i rozgląda się, nie wiem za czym. Czy może liczy na to, że ktoś z nim zacznie udzielać wywiadu, albo w trakcie ćwiczeń po prostu wykonuje ćwiczenie i patrzy się na innych. No kurczę, nie rozumiem tego w ogóle. W niektórych młodych tych osobach, mam na myśli tych nastolatków, nie widać jakiegoś takiego życia. Snują się po tej siłowni jak dusze w Hadesie. Nie widać w nich, żeby przyszli i ćwiczyli z takim zaangażowaniem, więc weźcie się do pracy, weźcie się do roboty, bo w innym wypadku nie będzie efektów. To będzie tylko zmarnowany czas, zmarnowane pieniądze, bo kosztował was zapewne ten karnet, ten wstęp na siłownię, czy zaoszczędzone pieniądze, czy zarobione, czy wzięte od rodziców. Nie wiem, ale skąd by nie były wzięte te pieniądze, to będzie czas zmarnowany. Albo jeszcze najlepsze jest to, zrobi taki gość, powiedzmy, ćwiczenia sobie na jakieś tam, zrobi parę wyciśnięć sztangą, tak stanie przed lustrem, <clears throat> ogląda się <clears throat> z tej strony, czy on dobrze wygląda, <clears throat> z tej strony, patrzy, czy już mu kurwa urosły mięśnie. <clears throat> Mam ochotę powiedzieć mu gościu, <laughs> Nie spodziewaj się efektów tak od razu, to jest niemożliwe. Wzrost masy mięśniowej, zobaczenie efektów ćwiczeń. W przypadku niektórych osób przychodzi częściej, szybciej, w przypadku niektórych osób przychodzi wolniej. To zależy od metabolizmu. Ale zawsze jest to wynik konsekwentnej pracy. Przez przynajmniej ten kwartał trzeba ćwiczyć. Przez jakieś 3 miesiące też zobaczyć jakieś efekty. <coughs> A więc nie śpijcie, <coughs> bierzcie się do pracy. Pozdrawiam Was ciepło.